Moja matka przy porodzie miała wybór, albo ona, albo dziecko i ona wybrała mnie. To jest cud, że ona przeżyła. Ale ona wybrała mnie. Nikt mi tego nie chciał wcześniej mówić. Moja matka zrezygnowała z swego życia, żebym ja żył.
To było już takie ciężkie, ten poród, ta cesarka, to wszystko, to trzecie dziecko przecież. To był taki wymęczony ten dzieciak, oczekiwany. A Maciuś był dobrym, ładnym, pięknym dzieckiem, najlepszym, a później zrobił źle, no i trudno.
Robiło się wszystko, na czym można było zarobić. Nie było rzeczy, której byśmy nie zrobili. My byliśmy w stanie wtedy, bo my byliśmy młodzi, mieliśmy po 20 lat. Za pewne kwoty mogliśmy zrobić wszystko. Wtedy człowiek czuje się jakby był Bogiem. Człowiek może zrobić z drugim człowiekiem wszystko wtedy, bo tamten człowiek jest bezbronny, nie? Czuje się panem świata, można powiedzieć. I był okres, że my naprawdę tym miastem trzęśliśmy, co my mieszkaliśmy. Nas się bali. Oni nas nazywali psychopatami, nie?
Ja to troszeczkę może i winię, no winię, nie winię, może widocznie tak się musiało stać. Bo mi się zdaje, żebym ja właśnie nie wyjechała i została w Polsce, to może on by aż tak na dno nie szedł, bo byłby ze mną. Ale ja tak warunki zmusiły mnie, że ja musiałam wyjechać. A sądziłam, że on już został dorosły, że już on se poradzi, bo nie został maleńki.
Wszystko, co robiliśmy, to było cool, to było dobre. Nic nie mogło być złe. Tylko że później już zaczęło mnie to przerastać. Ja zdałem sobie sprawę, że ja nad tym nie panuję. Ja się zacząłem bać, że ja nie panuję. Że doszły już takie momenty, że ja traciłem świadomość. Ja robiłem coś i ja się zastanawiałem, co ja robiłem dzień wcześniej. Co ja zrobiłem. Ja się bałem wyjść na ulicę, bo nie wiedziałem, co narozrabiałem. Ja piłem coraz więcej i coraz więcej robiłem głupot różnych. Potrafiłem iść w biały dzień pod komisariat i szyby w radiowozie tłuc. I nie wiadomo z jakiego powodu. Także oni zaczęli mnie odsuwać od wszystkiego. To ja tym bardziej zacząłem pić. Jeszcze bardziej.
Ja przypiłem mi swoje mieszkanie, które mi matka kupiła, wszystko. Stoczyłem się na totalne dno i nie widziałem ratunku.
Został na ulicy, goły. Ile ja się wypłakałam. Przecież jak ja go zobaczyłam, jak przyjechałam na urlop do Zambrowa, ja patrzę, idę do autobusu, a mój Maciuś stoi. Jakiś ktoś mu dał jakąś koszulę czy coś, nie wiem, bo to takie było wszystko. Jakieś stare buty na nogach. Jak podszedł do mnie, jak na niego spojrzałam, mówię, Maciek, ty jesteś moim synem, ja wiem. Przytuliłam go do siebie, ale jak ty wyglądasz? Ja płakałam jak mały dzieciak. Płakał też ze mną.
Dla mnie już świat nie istniał. Straciłem to, co wszystko straciłem, kogo kochałem. Straciłem kumpli, straciłem wszystko, ale już dla mnie świat nie istniał. Ja chciałem się zabić. I wtedy też jest szczęście, że właśnie trafiłem do więzienia. I wtedy zacząłem myśleć już inaczej. Ja nie chciałem tak żyć, jak żyję. Jak żyłem wtedy, nie? Chciałem mieć rodzinę. Ja miałem tyle miłości w sobie, przez tyle lat nagromadzonej, której nie umiałem przelać na kogoś innego. Ona była gdzieś tam w środku i ja jej nie umiałem przelać. I ja prosiłem Boga o kogoś, żeby mieć dom i móc pokazać, że ja jestem dobry, że ja naprawdę jestem dobry i ja mam do kogo wrócić.
On miał silną pięść, ale miękkie serce, bo on jak zawsze, on i do mnie, on, taka dobroć w nim była, dobroć. Była, to ja wiem o tym. Tylko że ja nie wiem dlaczego, ja no myślę, to towarzystwo, to jego, doprowadzili do tego, że on się może z głupoty czy z czego on chciał pokazać, kim on jest, a co on zrobił z siebie. No.
Ja przyniosłem sikierę, ja pamiętam to jak dziś. Przyniosłem sikierę z kuchni, położyłem to na stole, ja go głaskałem po głowie i mu powiedziałem, że zabić go nie zabiję, ale poobcinam mu ręce. Ten chłop już wtedy, już on wtedy trząsł się ze strachu. Ja z nim rozmawiałem jak z małym dzieckiem, ja to pamiętam dokładnie. Ja do niego docierałem jak psycholog. Ale zabrali mi tą sikierę. Ci, co ze mną byli, zabrali mi tą sikierę. To kazałem mu uklęknąć. On ukląkł, postawiłem mu taki plastikowy kubek na głowie. Kazałem mu śpiewać Happy Birthday to you, bo dzisiaj są moje urodziny. Tak sobie uzdurałem w głowie. I zacząłem go kopać, z całej siły go zacząłem kopać. On był cały zmasakrowany, on nie miał prawa, on musiał cały czas klęczeć.
I posypywałem go solo, takie różne rzeczy. Ja dobrze nie pamiętam nawet, jak to się skończyło. Ale wtedy ci, co ze mną byli, powiedzieli, że facet, ty jesteś psychiczny. Ty nie jesteś człowiek. Oni się bali tego, co ja robiłem. Ja pamiętam swój czas, jak ja spędzałem w więzieniu, ja płakałem w nocy. Nikt tego nie widział, ja płakałem i ja się modliłem do Boga i prosiłem Boga: Boże, Ty mi pomóż, bo ja nie chcę tak żyć. Ja chcę wyjść na wolność, ja mogę pracować przy betoniarce. Ja chcę zarabiać tyle, żeby mi starczyło na jedzenie. Ja chcę mieć normalny dom, normalną rodzinę, bo ja nie miałem gdzie wrócić. Ja w ogóle wychodziłem z więzienia, ja nie miałem domu, mnie czekała ulica albo powrót do starego życia. Ja wyszłem i pierwsze dni piłem. Piłem tak, żeby się zapić na śmierć. Obejrzałem sobie Zostawić Las Vegas z Cage'em i chciałem tak jak on. Mieć taką letko śmierć. Zapić się na śmierć. Ja nie trzeźwiałem 3 razy dziennie, potrafiłem trzeźwić. Ja w ogóle nie trzeźwiałem. Ja nie dopuszczałem do tego, żeby trzeźwieć. Piłem wszystko. Wszystko i ze wszystkimi, bo nie umiałem sam pić. Szukałem kogoś, żeby ktoś ze mną pił. Wtedy się zjawił Tomas i Tomas zaczął mi mówić o Bogu. Ja mu powiedziałem, bo ja byłem wypity i mówię mu: człowieku, ja nie będę z tobą rozmawiał o Bogu, bo ja jestem wypity i to, co ty do mnie mówisz, to do mnie nie dociera. Ja przyszłem tylko tutaj po to, bo ktoś powiedział, że są fajni ludzie, a wy siedzicie w takim miejscu, że tutaj zawsze piją, więc myślałem, że ja się tutaj jeszcze napiję. I poszłem. Rano, gdy alkohol mijał, ja szłem załatwić sobie na następny alkohol i wtedy Tomasz wyrósł jak spod ziemi. Przede mną stanął Tomasz i mi mówi: czy jesteś gotowy zmienić swoje życie? Się patrzę na niego, mówię, ale upierdliwy gość. Jestem na kacu, a on stoi i mi tu znowu zaczyna jakieś gadki. Ale mówię, spławię go, bo on mówi, jeżeli jesteś gotowy, to możesz jechać ze mną. Tak się na niego patrzę, mówię, aha, i tu cię mam. Tak? Ja mówię, to i ty mi dasz dom, mówię, wszystko. Zobacz, jestem w krótkich spodenkach, w krótkim podkoszulku i mówię, jak pojadę z tobą i ty mnie ubierzesz, ty mi dasz dom, wszystko. On mówi tak. Mówię, wariat. Ale mówię, no dobra, jadę z nim. I jeszcze mu mówię, facet, dopóki nie wsiądę z tobą do autobusu, to w tym mieście jeszcze ja rządzę. Ale idę, jestem skacowany. Mówię, jechać to mi się nie chce, to Węgorzewo, tyle godzin. Nie, nie.
Ja muszę wypić coś. I zacząłem kombinować. Mówię, wiesz co, ja tak nie mogę jechać. Ja muszę wypić, wiesz, ja tyle czasu piłem. I zacząłem kręcić. I mówię, no wiesz, może i bym pojechał z tobą, jakbyś mi kupił nalewkę i papierosy. A on się tak na mnie patrzy i mówi, wiesz co, ja ci kupię tę nalewkę. Ale pojedziesz ze mną? Ja mówię, pojadę. Mówię, ale sobie nie dorwałem frajera. Nie dość, że mi kupuje alkohol, wjedziemy do siebie na chatę, będzie fajnie. Ale po wyjściu z tego autobusu ja zobaczyłem, że ten chłopak nie żartuje. Zaszłem do niego do domu, on mnie ubrał, wykąpałem się, zjadłem. I to już był dla mnie szok. Zajechałem do Poznania, w Poznaniu mówię, co to za banda. Ale sobie tak pomyślałem, Maciek, byłeś w niejednej bandzie, dałeś sobie radę, to zobaczymy, jaka ta banda jest. Po prostu samo to, że ja miałem dach nad głową i zrozumienie tych ludzi, nikt mnie nie pytał, kto ja jestem, nikt na mnie nie napierał, to powodowało to, że ja chciałem z nimi być. To było w ogóle też zdziwienie, jak ja dzwonię i mówię, mamo, wiesz, ja jestem z chrześcijanami. Moja matka mówi, synu, co to za nowa banda, w której ty jesteś? I mówię, mamo, to nie jest banda, to są ludzie, którzy się modlą, którzy nie piją alkoholu. I to wystarczyło. Moja matka powiedziała, synu, ty się ich trzymaj. To muszą być dobrzy ludzie. Jak nie piją, to ty się ich trzymaj. I w ogóle mówi Tomas, no wiesz Maciek, musisz się zastanowić, nie? Czy chcesz tak żyć, jak teraz? Widzisz, spróbowałeś tego i wiesz, jak się żyje z Bogiem i musisz mu oddać swoje serce, czy nie? Przychodzi ten moment. Przyjąłem Jezusa i ja prosiłem właśnie wtedy Boga, Boże, zrób tak, żeby moja matka była szczęśliwa, żeby ona mogła powiedzieć, patrzcie, to jest mój syn, żeby się mnie nie wstydziła. To jest mój syn, ten, którego skreśliliście, on jest dobrym człowiekiem. I to było dla mnie najważniejsze. Jak ja straciłem rodzinę, jedyną osobą, która we mnie wierzyła cały czas i po cichu mi pomagała, to była moja matka. I ona całe życie chciała, żebym ja był dobrym człowiekiem. Przypadkowo usłyszałem modlitwę mojej matki w nocy, jak ona się modliła. I prosiła wtedy Boga Żeby jej najmłodszy syn był dobrym człowiekiem, żeby ona zanim umrze, mogła umrzeć spokojnie, z wiedzą, że jej dzieciom, a szczególnie mi, że nic się nie stanie, że ja już będę dobrym człowiekiem, żeby ludzie nie gadali na mój temat, żebym ja był dobry. I to stało się, ja płakałem wtedy. To stało się dla mnie takim motorem. Ja popełniając przestępstwa chciałem być dobry, chciałem im pokazać, że ja jestem kimś. I ja chciałem być dobry, ale mi to nie wychodziło.
No strasznie się nie lubiliśmy. On do mnie trafił w ten sposób, że ja miałam taki jakby otwarty dom dla ludzi, którzy potrzebują pomocy. No i mój przyjaciel Tomasz do mnie zadzwonił, że spotkał na ulicy takiego i takiego kolesia, mniej więcej mi go opisał. Czy nie mogłabym go przyjąć na trochę do siebie, bo nie ma co z nim zrobić na razie. No więc ja się zgodziłam. No jak Maćka zobaczyłam i posłuchałam, to od razu stwierdziłam, co to za facet w ogóle jakiś dziwny, bo no był po prostu nieprzyjemny. Potrafił rozsiąść się w fotelu, zrób mi kawę. Ja mówię, no sam sobie zrób, masz ręce, zrób mi kawę, powiedziałem. No to ja próbowałam ukryć, że ja się go boję, no i mi się to trochę temu dawało może. No ale na początku to się go bałam, a później po prostu stwierdziłam, że to jest jakiś wariat, że ja go nie chcę tutaj, że robię to tylko i wyłącznie dla Tomasa, że on jest u mnie. Po prostu go nie lubiłam i on mnie. Jak Maciek u mnie trochę tam poprzebywał i zostawaliśmy sam na sam wieczorem, zaczynaliśmy dyskutować na różne tematy życiowe i mniej życiowe, to na początku stwierdziłam, że no, to nie jest taki głupi facet, jak mi się wydawało. I pomału zaczynał zdobywać moją sympatię. Opowiadając mi o swoim życiu, czy dyskutując na różne tematy, jakie ma poglądy i tak dalej, wiele rzeczy zaczynało mi się podobać. Że po prostu no, jest człowiekiem mądrym, tyle. To było takie pierwsze, co przełamało taką jakąś niechęć do niego. Bo wiadomo, że ja go jakby zaczęłam poznawać od innej strony. Może gdybym go poznała jakby w trakcie tego, co on robił złego, to na pewno nasza znajomość w ogóle by nie zaistniała. Ale poznałam go w takim momencie, kiedy w nim było bardzo duże pragnienie zmiany. Że widać było w nim taką determinację, że on naprawdę chce się zmienić, że on naprawdę chce być innym człowiekiem. No i to przeważyło po prostu. Mówił mi dużo rzeczy o tym, jak wyglądała jego przeszłość, ale wtedy to jakby już nie miało aż takiego znaczenia dla mnie.
No ja jeszcze też nie myślałam o tym, że my będziemy razem. W życiu by mi to do głowy nie przyszło.
I jak no, na ten ślub, ja dopiero na ten ślub, jak zostałam zaproszona, to przyjechałam. I weszłam i widzę go, jak on stoi, ja mówię, Maciek, ty zupełnie inny chłopak, jaki ty fajny. Ja mówię, Maciuś, powiedz mi prawdę, czy ty już teraz będziesz dobrym człowiekiem <laughs> do niego? Tak, mamo, ja już takim teraz zostanę. Zobaczysz, nie zawiedziesz się już na mnie. Ja mówię, no zobaczę. Przecież w tym kościele, Boże, jak on ten ślub brali. Ja nie mogłam z płaczu się sczywać w ten czas, bo ja go widziałam innego. Skąd to się u niego wzięło, to ja sama nie wiem. Dla mnie to jest ważne, że on wszedł na tę dobrą drogę. To u mnie się liczy. A co do tego jego skłoniło, to ja trudno mi powiedzieć naprawdę. Nie wiem.
Po jakimś tam krótkim czasie dostałam SMS-a, jestem policjantem z Warszawy, proszę pilnie do mnie zadzwonić w sprawie męża. To był no straszny cios. Ja po prostu cała się roztrzęsłam, byłam w takim szoku, że no nie wiedziałam, co zrobić.
Trafił się wyjazd do Warszawy. Przyjechałem tutaj, tu spotkałem jeszcze stare towarzystwo. I motywem tego było to, że patrol policyjny po prostu nas zatrzymał do kontroli i okazało się, że jestem poszukiwany listem gończym.
No zadzwoniłam, dowiedziałam się, że Maciek został zatrzymany, że prosił, żeby mi przekazać, że nic złego nie zrobił, że to jakieś tam stare rzeczy. I tyle wiedziałam. Przez tydzień czasu się nie mogłam dowiedzieć, czemu, jak, po co, różnie mi mówili, odsyłali mnie tam to, żeby zadzwonić na tą komendę, to tu do sądu i niczego konkretnego się nie mogłam dowiedzieć za bardzo. Wiedziałam tylko właśnie tyle, że nic nie narozrabiał, że to są jakieś stare sprawy.
Kiedy ja zmieniłem swoje życie, zacząłem żyć normalnie, zawsze bałem się, że mogę wrócić z powrotem do więzienia. Ja miałem świadomość tego, że te sprawy moje są w apelacjach i to wszystko się ciągnie, ale wierzyłem, że Bóg tak zrobi i uważałem Boga tak jak za świętego Mikołaja, że On tak zrobi, że ja już nie pójdę do więzienia, fajnie jest i tyle.
Na początku powiedziano mi, że będzie sprawa w sądzie, ale później się dowiedziałam, że ten wyrok został wydany zaocznie, więc po prostu od razu idzie siedzieć. No to się nie mogłam pozbierać przez jakieś 2 miesiące.
Ja byłem zły. Ja byłem zły, dlaczego Bóg mi to zrobił? Dlaczego ja przecież miałem nie siedzieć? Dlaczego ja jestem w tym miejscu? Ale to było jednodniowa taka złość. Zacząłem leżeć, modlić się. Zaczęło do mnie dochodzić, że ja tu po coś jestem. Myśl, że nie jestem tu na darmo. Więc zacząłem się modlić bardziej i doszło to, że stwierdziłem, że Bóg tak mnie kocha, że On mnie nie wsadził tutaj do tego więzienia po to, żebym ja cierpiał, że On tego chce. On mnie po prostu tym więzieniem uchronił od tego, abym nie powrócił do dawnego życia. Ja po przyjeździe do Warszawy jakby zobaczyłem swój stary świat i trochę w niego wszedłem, ale nie pasowałem do niego. I wiem, to do dzisiaj, że gdyby mnie nie to aresztowanie, ja już nie byłbym z Bogiem. Mógłbym od Boga odejść. A Bóg tutaj dosłownie pokazał, nie opuszczę cię nigdy i cię nie zostawię. I to była najlepsza chyba możliwość, jaka istniała, żebym ja został przy Bogu, prawda? On po prostu uzależnił mnie od siebie. Wsadził mnie w te miejsce, gdzie wiedział, że nie będę miał się do kogo zwrócić, że ja sobie już tutaj nie dam rady, że będę musiał codziennie przychodzić do Niego i prosić Go o każdy nowy dzień, o chwilę, żeby móc przeżyć więzienie. Pierwsze dni to była mordęga. To było straszne. To jest nie do pomyślenia, jak ja się czułem. Rozszarpywany na wszystkie strony. Te same twarze, to wszystko. Z jednej strony bałem się powiedzieć, że ja zmieniłem swoje życie, bo konsekwencje tego mogły być różne. Mogłem się bić, mogłem coś tam, ale w końcu nie. No, mówię, Bóg jest silniejszy i zacząłem dziękować Bogu, że ja mogę zacząć wszystko od nowa.
W momencie, kiedy poszedł do więzienia, pierwsze jego słowa, jakie usłyszałam, to: jak chcesz ode mnie odejść, to ja to zrozumiem. Ja mu powiedziałam, że nie chcę i my się oboje musimy postarać o to, żebyśmy byli razem i żeby było dobrze. I no, obecnie nie ma go rok czasu. No i nie jestem w stanie aż tego opisać, jak wielkie w nim zmiany zaszły. Jak ze mną rozmawia, jak pisze listy, jak mnie też pociesza, ile rzeczy mówi o tym, co Bóg robi w jego życiu.
Cud, który nastąpił, to jest napisanie o pracę. Niby podobno tu każdemu daje, ale to było dla mnie szokiem, że ja napisałem prośbę o pracę, na drugi dzień już poszłem do tej pracy.
<laughs> Pół dnia spędzam, do tej pory pracuję, pół dnia spędzam poza oddziałem. Nie dość, że zarabiam jakieś tam pieniądze, to jest to, że nie przebywam wśród czterech ścian. I to życie zaczęło się jakoś układać. Ja się stałem zależny od Boga. Ja nie umiem żyć bez tego. To wszystkich dziwi, nie? Dziwi strasznie, bo oni, niektórzy myślą, że ja cały czas, że ja się nawróciłem w więzieniu. Mówią, o, trafisz do więzienia, to wszyscy święci. Mówię, słuchaj, ale ja w więzieniu się nie nawróciłem. Się nawróciłem na wolności. I to im daje też dużo do myślenia, że to nie jest jakiś chłop, który przyszedł do więzienia i mówi, dobra, bo trzeba wierzyć w Boga, nie? Bo to mi zostało. Więzienie ma swoje zasady. Są ludzie grypsujący, są tak zwani frajerzy. I wiadomo, że oni siedzą na celi, to są tacy sami ludzie, tacy fajni chłopaki, jeden i drugi, można powiedzieć, ale w gruncie rzeczy każdy jest inny. Ja jestem grypsujący, a ty jesteś frajer. I ja z tobą się nie dzielę. I fajny motyw, że ja siedziałem na celi mieszanej, otrzymywałem paczki z Niemiec od mamy i ten. Ja brałem te paczki, ja sobie prawie nic nie zostawiałem. Ja to wszystko rozdałem, obdzieliłem ich. Czy on grypsuje, czy nie grypsuje, to mnie nie interesowało. Wszystkich ich obdzieliłem równo. I tak robiłem. No i któregoś dnia mówi do mnie kolega, mówi, no ty słuchaj, a dlaczego ty im dajesz? Przecież oni się z tobą nie dzielą. Ty im nie dawaj. Ja mówię, słuchaj, dobroć potrafi zwyciężyć wszystko. I ja wierzę w to, że oni któregoś dnia też będą tobie jeszcze dawać. I minęło 2 miesiące, stosunek w ogóle się zmienił. W ogóle nie było podziału na celi ludzi grypsujących i niegrypsujących. Każdy, co robili, dzielił się każdy z każdym. Komuś coś tam zabrakło, dobra, trzymaj, oddasz, jak będziesz miał wypiski albo coś tam. Przekonałem ich, że głupim uczynkiem podzielenia się paczką można zmienić stosunek człowieka do człowieka, bo ja wiem, że są pewne zasady ustalone w więzieniu i muszę ich przestrzegać. Służba więzienna ode mnie wymaga tego, ja muszę ich przestrzegać. Są pewne reguły, których nie można łamać, ale jest dużo reguł, które można złamać przez miłość. Przez prostą rzecz, miłość. Oni się boją miłości. Dla nich jest nieznana. To jest coś jak trąd. Oni znają miłość taką cielesną z kobietą, ale takiej miłości do drugiego człowieka nie znają. I to jest dziwne, choć ich to przyciąga, to jest dziwne, zazdroszczo, ale znowu, no nie, no kurde. No jak ja mogę kochać swego wroga? Ja im to nieraz tłumaczyłem, słuchaj, Musiałbyś przebaczyć wszystkim swoim wrogom i pokochać. No mówię, no jak ty, kurde, no dajmy na to, zabił mi siostrę i ja mam mu przebaczyć. Ja mówię, no tak, masz mu przebaczyć. Masz się modlić o to, żeby Bóg dał ci siłę przebaczenia. No, wszyscy się dziwią. Oni mówią, że jestem... Znaczy teraz nazywają mnie na celi, że jestem Maciek Stolarz chrześcijanin. <laughs> Zawsze mówią, idź do chrześcijanina Maćka Stolarza. Nie? <laughs> Wszyscy się śmieją. Dość często im próbuję jakoś tego Boga przybliżyć. To ludzi zaczyna ciekawić. Oni bardzo chcą wiedzieć, co jest dalej. To jest dla nich dziwne, bo to są ludzie naprawdę, którzy w głębi, każdy z nich w głębi jest dobry. Tylko w takim miejscu jak więzienie nie można pokazać się, że jest człowiek dobry. Bo dobroć jest to znak słabości, a w tym miejscu, jeśli się pokaże, że człowiek jest słaby, to ginie. Tu po prostu trzeba grać twardziela i tyle. Oddziałowy jadł tutaj kanapkę i przychodziłem obok niego, to można zrozumieć, jakie są tutaj, jak to wszystko tutaj prosperuje. Przychodziłem, powiedziałem mu smacznego, a on mnie zawołał, mówi, czekaj, czekaj, mówi, słuchaj, ty mi powiedziałeś smacznego? Ja mówię tak, to ja ci chyba wypiszę wniosek nagrodowy, mówi, bo nikt w życiu mi nie powiedział smacznego, zawsze mówili mi, a ci w to kanapkę. <laughs> I on to słyszał, prawda? A to był strasznie zdziwiony, że facet do niego mówi smacznego. To się zmienia tutaj, w więzieniu się dużo rzeczy zmienia, dużo rzeczy jest inaczej, no. Nie mam pretensji chyba, jak mi też któryś tam z oddziałowych na zastępstwie powiedział, że jestem trzecią osobą w jego kadencji więziennej, która nie ma pretensji, która wie, że siedzi winnie w więzieniu, bo wszyscy siedzą tutaj niewinnie i zawsze coś tam, coś tam. A ja wręcz zawsze mówię, że ja siedzę naprawdę winnie. Cieszę się, że tylko 7 lat.
No i Maciek dopiero w więzieniu, myślę sobie, zdał tak naprawdę sprawę, co może też stracić. Ja nie byłabym z nim, gdyby on wrócił do starego życia. Nie dlatego, że może, ja myślę, że niekoniecznie bym przestała go kochać, ale bym nie miała zamiaru się męczyć. I on to doskonale wiedział. I w gruncie rzeczy bardzo Bogu dziękuję za tą rozłąkę, chociaż jest nie do opisania trudna, To jednak wiem, że ten czas w pewnym momencie minie, mamy przed sobą całe życie, a to tak jakby jakiej jakości męża będę miała, no to warto trochę pobyć oddzielnie. Bo myślę, że to, że on poszedł siedzieć, to po prostu był Boży ratunek.
Tu nie jedna osoba w głębi duszy płacze. Każdy jeden z nich chce żyć normalnie. Chce iść normalnie do pracy, chce wrócić do domu i żeby ktoś na niego w tym domu czekał. Chce być kochany. Człowiek, który nigdy miłości może komuś nie dał. Krzywdził, ale w głębi duszy on chce być kochany. Kończy się rozmowa, że facet ma łzy w oczach i mówi: ty masz rację. Cieszy mnie to, że nie jedna osoba do mnie pochodzi i mówi: Maciek, jeśli ja będę miał taki problem, wiesz jakie są problemy. Mówi, przychodzi taki dzień, że jest źle. Czy ja będę mógł przyjść do ciebie i z tobą tak porozmawiać? Ja mówię zawsze. Ja do nich nie podchodzę z Ewangelią, tak jak łapię za kark, sadzam i mówię: ty słuchaj, masz uwierzyć w Boga, bo to i tamto. To do nich nie dotrze. Do nich dotrze facet, który przeżył to samo, to samo przerabiał. Zna ich zachowanie. To może ich zmienić. Nic innego ich nie zmieni, nie zmienią ich terapeuci, tak jak mnie nie zmienili. Ale robię to po to, bo wierzę w to, że wśród może tych 1000 osób znajdzie się jedna, do której coś tam dotrze i powie, i uwierzy w to, że kurczę, jeżeli ten facet był taki zły i jest taki jak ja i jemu się udało, to i mnie może się udać. Że ja nie jestem gorszy od niego, że mnie też może ktoś pokochać. Że ja też mogę być pełnowartościowym człowiekiem. Że ja też mogę stanąć i powiedzieć: mamo, jestem dobrym człowiekiem, możesz teraz powiedzieć swoim koleżankom i wszystkim, pochwalić się, że masz dobrego syna.